Klasse, Bandi Malambo, Gino Magi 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 Klasse, Bandi Malambo.
Nie lutuj, zaszczekam.
Ktoś niech czeka.
Nie lutuj, zaszczekam. Rap! Rap!
Na moim radiu random siedzą. Ty byku. Co ty w okopach stoisz? Ty, wariat. Halo.
Ja?
Nie, to jakiś. Ty, wariat. Nie, to jest jakaś randomowa, bo na dachu leżał. Kalendarz. O, leży. 107. Gdzie leży beko pierdo.
Będzie jakaś kurwa.
Leży kolejny 100 metrów.
Strefka. Ale moment kurwa, mówię Szwecja.
Leży 100. Trzymasz się tam jeszcze z baretą?
O?
Trzymasz się tam jeszcze z baretą? O, leży 140 metrów.
Ja nie nie wziąłem jej. Ja jestem ten. Ja na Sandy stoję.
No. Leży drugi. Ło, ty, driver. Leży kiera. O, leży 100 metrów. Ciomaj mu jakiś. Leży kolejny. O, leży kolejny 120. O, za to. O, ty mendo. Leży kolejny. O, 131. O, leży kolejny 110. O, ale leży 150. Sztanga dostał w zęby. O, leży kolejny 140.
Oprócz Minecrafta, nie?
Leży 120. Kiera. Co?
Młody. Nie masz nic na kompie oprócz Minecrafta, nie?
Cheatów?
Cheatów.
Nie.
No. Minecraft jedyny na pewno.
No.
O, co? Jest dobra.
O, leży pierwszy!